LBX UX, czyli Lexus dla początkujących i trochę mniej początkujących. Dziś na tapecie dwa maluchy od Lexusa, LBX i UX. Oba z pozoru kompaktowe. Oba mają plakietkę premium. Ale czy faktycznie są takie podobne? Zostań do końca i obejrzyj vlog o tematyce limuzyny Kaliny. Lecimy! Ten maluszek od Lexusa ma tylko 3 cylindry. To wpływa na jego niższe spalanie, ale też niestety na niższe osiągi. Chodźcie ze mną, zobaczymy, jak wygląda środek. Marian, tu jest tak jakby luksusowo. Powiem Wam szczerze, że bardziej mi się podoba ten w środku niż UX. Zobaczcie, jaki ma ładny wyświetlacz, duży. Fajny, to w ogóle połączenie kolorystyczne. Brązowa skórka. No bardzo ładny, elegancki. Naprawdę elegancio. Czy generalnie powiem Wam, że wszystkie Lexusy z tego słyną, tak? Że są pięknie wykończone. Patrzcie, nie ma tu plastiku, wszędzie jest obity skórą. Cudny. Bardzo ładne auto. Patrzcie, już na pierwszy rzut oka widać, że różni się ekranem. Ale widzę, że jeszcze i zegarami. Coś tu nowego mamy, zobaczcie sami. Milutki, wszędzie, słuchajcie, bardzo mało plastików, prawie nigdzie. Wszędzie ładne, obszyte skórką. Nigdzie nie trzeszczy. Już do 200 tysięcy wypasionego LBX-a możesz sobie sprawić. Dużo? Mało? Uważam, że jak za markę premium, niska cena. Spójrzmy raz jeszcze, jak ten mały wariat wygląda w środku. Czyż nie wygląda zacnie jak na najtańsze auto w gamie Lexusa? Oj, jest milusio, materiały są superanckie. Nie ma plastików, nic nie trzeszczy. Naprawdę jest wykonane perfekcyjnie. Nagrywać, tak? Sprawdźmy wygłuszenie. Jednak w UX-ie było lepsze. Tak, zdecydowanie w UX-ie jest lepsze wygłuszenie. Niemniej jednak to jest nadal Lexus, więc dalej marka premium i na pewno jest ciszej niż w Toyocie.
Jak tył? Trochę inny niż UX. Oba samochody stoją obok siebie. Również połączone pięknie po całości światło. To mi się zawsze podobało, słuchajcie, połączenie. Bardzo ładnie wygląda. To co, otwieramy bagażnik? Chodźcie, zobaczcie, co tu się dzieje. W takim małym maluszku taki duży bagażnik? No w mojej ocenie to on jest większy niż w UX-ie. Nie wiem, jak wy uważacie i jak jest faktycznie, ale jest głęboki. Jest naprawdę głęboki. Fajny. Chodźcie, zobaczymy tył. Nie ma dużo mniej miejsca niż w UX-ie. A, są moje klamki. Zobaczcie, pamiętacie odcinek, co porównywałam NX-a i UX-a? Tutaj już mamy te moje klameczki. Pyk. Klikasz, popychasz i otwarte. Mały, ale wariat. Koła osiemnastki. Ten czy ten? UX, LBX. Różnica widać od razu w wyglądzie. Nie tak jak ostatnio, co porównywałam 300 i 250 UX-a, że one się praktycznie niczym nie różniły. Tu już widać różnicę. Zobaczcie sami, ten moim zdaniem UX jest bardziej agresywny. Ma takiego zadziora wokół. LBX zupełnie inny grill. Bardzo podobne światła. Zupełnie inaczej narysowane auto. Zobaczcie, zupełnie inne linie. Tu jest bardziej równy. Tu wchodzi w taką dupkę. Taki trochę Mini Cooper. Jak na takiego malucha tak wysoki, ogromny prześwit, szacun. Dla mnie bomba. Po mieście sprawdzi się rewelacyjnie, bo tak jak wspominałam wcześniej, niestety najeżdżam na krawężniki.
Ten mały crossover posiada 1,5-litrowy trzycylindrowy silnik benzynowy i silnik elektryczny, który spala, słuchajcie, 4 litry na setkę. W porównaniu do UX-a, no myślę, że to jest spora oszczędność paliwa. Niestety osiągi nie są tak kolorowe, bowiem zbiera się zdecydowanie wolniej niż UX. Ale myśląc ekonomicznie, to LBX jest doskonałą ofertą dla młodych ludzi. Czy zgadzacie się ze mną? Podsumowując, LBX bardzo fajne, sprytne autko. Świetnie się nim parkuje, małe, zwinne i nadal jest to Lexus. Niski, budżetowe auto marki premium. Więc jeśli nie stać Cię na UX-a, NX-a, zdecydowanie szukaj LBX-a. A może macie jakieś propozycje, jakie teraz auto miałabym wziąć na tapetę? Subskrybujcie kanał, łapki w górę i czekajcie na nowy odcinek.